Siemanko widzowie, jak pamiętacie, ostatnio przesłuchiwałam Wednesday pod wykrywaczem kłamstw i udało dzięki temu dowiedzieć się, że ona ma coś wspólnego z zaginięciem Vito i Chiki. Jeszcze więcej informacji nie wiemy, ale na pewno się dowiemy, ponieważ udało mi się na sam koniec wyrwać jej mapę, która na pewno dzisiaj zaprowadzi mnie do Chiki. A więc uwaga, uwaga, musimy się na tę przygodę przygotować właśnie. Nie mam na sobie żadnego armorka ani broni, ale ona mnie się miała, zobaczcie, a i tak mamy tą mapę. Udało mi się ją zdobyć. A tak wielce mówiła, że nic nie może mnie zaprowadzić do Chiki, że ona nie ma pojęcia, gdzie to jest. I co? Okazało się, że miała przy sobie mapę, a więc dobrze, że ja ją też mam. Teraz musimy przygotować się na tę przygodę. Patrzę, co ja tutaj mam w ekwipunku. No i mam niby broń, taki ironowy sword, ale wiecie co, trzeba się postarać bardziej. Tylko też potrzebne mi jest jedzonko, bo zobaczcie, jestem bardzo głodna. No i e, armorek, armorek, okej. Zobaczymy, bo jak na razie to on nie jest pełny, zobaczcie. Nie mam kakakasku, ale może zaraz go gdzieś tutaj... O, jest! Jest, mamy to, słuchajcie. Mamy kask, więc dobra. I tu mamy patyki i mamy diamenty. Więc wiecie, co zrobię, co, co nie? Pyk, pyk i pyk. Dobra. E, tak, chociaż w sumie powiem wam, że te diamenty to ja bym tutaj zostawiła. To może też zostawię i tak dalej. Dobra, wyglądam spoko. Mam mieczyk, więc będę miała czym się bronić, ale też jeszcze jest mi potrzebne jakieś jedzonko. Więc nie wiem, czy najpierw też nie pójdę właśnie złowić jakiś rybek. Pamiętacie, że ona właśnie w ostatnim odcinku biegła w tamtą stronę? To tam właśnie będziemy musieli pobiec. Ale poczekajcie, najpierw musimy mieć jakąś e, rybkę chociaż, kilka rybek, słuchajcie. Tutaj ja zrobię przerębel i słuchajcie, właśnie musimy wyłowić kilka rybek, bo ja jestem w ogóle bardzo głodna. Dawno nie chodziłam na takie zwyczajne łowy, wiecie, gdzieś upolować jakieś zwierzęta, bo jestem na maksa głodna, a jedzenie jest bardzo potrzebne. Więc mam nadzieję, że zaraz uda mi się coś tutaj złowić. Nie mam pojęcia, jak właśnie tutaj się łapie ryby, kiedy jest lód na wodzie. Jak na razie to nic nie bierze z tego, co widzę, ale mam nadzieję... I jest! No serio! Pufferfish! Najgorsze, co mogło się tu pojawić. Jeszcze lód mi tutaj się pojawia na nowo. Dobra, łowimy dalej, słuchajcie. Tylko nie jakiś pufferfish. Ej, dobra, uda mi się to złowić? No ta zima tu jest i zobaczcie, zaraz mi to wyrzuci z tej wody, bo tu lód jest. Czy uda mi się złowić rybę?
A few moments later.
No nareszcie! A, jeszcze wpadłam! No serio, dobra, lecę do domku. Oddam tą moją wędkę. Tutaj z powrotem ją schowam, bo na pewno się później przyda. No i teraz musimy zjeść, słuchajcie, szybciutko rybki. Jemy, jemy.
Jemy rybki. Jeszcze trochę. Dobra, chyba odrodzi mi się jakby cały ten głód. Taką mam nadzieję, chociaż w sumie niekoniecznie, coś może zostać. No nie, jednak jeszcze troszeczkę jestem głodna, ale już więcej nie jem. Lecimy, lecimy na poszukiwania, lecimy na przygodę. Mam nadzieję, że zaraz znajdę Wednesday i Chikę, więc uwaga, bierzemy miecz i lecimy. Skradamy się, słuchajcie, musimy się skradać, więc idziemy tam, tamtą stronę, bo ona gdzieś tam była, co nie? Muszę też patrzeć na mapę czasem. Wiecie co, bo to tak nie może być. Dobra, okej, wiem. To idę, idę. Na razie tutaj nikogo nie ma, więc nie będę wyciągać mieczyka, ale idę tu. Ej, patrzcie! Patrzcie, jak dużo w ogóle tych pajęczyn. Widzicie to? A to oznacza, że tutaj była Wednesday na bank. Przecież właśnie pajęczyny to jest jej znak. Dobra, wiecie co? Trzeba tam iść, więc pójdźmy tu. Um, tu jest woda, weźmy mieczyk. Ej, dobra, znowu pajęczyny. Teraz tak, trzeba znowu spojrzeć na mapę. Mm, dobra, według mapy te miejsce jest tu. Czyli dobrze ona mówiła, że Chica jest w wiosce. O, to dobra, to mam nadzieję, że ją zaraz znajdziemy. Patrzcie, patrzcie. Jak dużo pajęczyny! Ona tu na bank jest! Widzowie, iść tam czy nie iść? Ej, no ja muszę iść, muszę ją uratować. Patrzcie, jak dużo tych pajęczyn tu jest! O ja, musimy tu jakoś zejść. Tylko musimy pamiętać o tym, żeby sobie H P nie zabierać przy tym, żeby nie spaść. Ej, poczekajcie. Czy wam się też tak wydaje, jak... jak mi? Zobaczcie na to. Tutaj jest jakieś światło? Nie wydaje wam się to jakieś takie inne trochę? Nie bije stamtąd jakieś światło? Czy tam coś jest? Dobra, musimy to sprawdzić. Idziemy, idziemy widzowie. Uwaga. Mam nadzieję, że gdzieś zajdziemy. Tylko musimy uważać na te pajęczyny. Idę, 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 idę. Uwaga. <gasps> Patrzcie! To jest Ghost Block! Nie wierzę w to! Zobaczcie na to! Ja! Patrzcie! Znalazłam sekretną bazę Wednesday! Jak ukryta! Taka na jednym tle! O ja! Mamy sekretną bazę Wednesday! Tego się nie spodziewałam. Dobra, widzowie, idziemy. Idziemy. Okej. Przeszłam. Ale tu czarno! I nadal pajęczyny. Musimy na nie uważać. Ej, tabliczki jakieś. Jump, jump. Y, to znaczy skakać. Tu mam skakać? Widzowie, mam skakać? Trochę się cykam, bo nikt nawet nie wie, że ja tu jestem. No ale dobra, uwaga, robię to dla Chiki. Trzy, dwa, Jeden i skaczę! Wow! Ej, gdzie ja jestem? Dlaczego nagle przeniosłam się do innego świata? O co tu chodzi? To na pewno sprawka Wednesday, patrzcie! To jest parkour Wednesday! Aha, czy ja mam go najpierw przejść i dopiero odnajdę Chikę. Ona na pewno jest gdzieś tam na końcu. Dobra, uwaga widzowie, musimy się postarać. Jest bardzo kiepska pogoda. Ciągle właśnie tutaj coś grzmi, błyska się, więc trochę ciężko jest tutaj też patrzeć tak normalnie, ale dobra, mamy checkpointa. Widzowie, trzymajcie kciuki, żeby mi wszystko poszło dobrze, abym mogła właśnie odzyskać Chikę. Lecimy! Nie! Po naszą Chikę! Lecimy. Yy, yy, najpierw Chica, a później mam nadzieję, że połączymy siły i będzie łatwiej nam odzyskać Vito. Więc lecimy. A nie, to tutaj trzeba po grobach. Szantażuje mnie ta Wednesday, patrzcie. Najpierw miałam zrobić te wszystkie rzeczy, pozbierać dla niej. Zrobiła potkę, zamieniłam się w wilkołaka, to już były szantaże. A słuchajcie, teraz jeszcze mam zrobić jakiegoś parkura. To dopiero zobaczę Chikę. O nie, no dobra. Robimy, robimy. Mam nadzieję, że mi się uda. Trzymajcie kciuki, widzowie. Musi nam się udać, dobra? Okej, mamy kolejnego checkpointa. Teraz tu chyba cała rodzinka Addamsów. Zobaczcie na to. Ups. Okej. Mamy to. No i teraz wybieranie drzwi. Czy białe wszystkie są? Nie, białe nie są wszystkie prawidłowe. Więc teraz, które może te? Nie, nie byłoby to takie łatwe aż. Dobra, lecimy tu i tu. Okej, kolejny checkpoint. Lecimy na samą górę. Zobaczcie, kolorystyka, no idealna dla Wednesday. Dobra, tutaj, teraz po ich aucie rodzinnym. Teraz jeszcze tu. Dobra, mamy checkpointa. No i rączka! Rączka z nią współpracuje. To też się na przesłuchaniu wydało, słuchajcie. Mm, a wiedziałam, wiedziałam, że nie dam rady. Jakoś tak dziwnie ta ręka jest ułożona, więc po prostu właśnie muszę wejść tutaj. O, dobra. Okej, czy wskoczę? No tak, dobra, mamy to. Kasety. Kasety? Co to ma wspólnego z Wednesday? Dobra, mamy to. Wybieranie znowu drogi. O nie, nie chcę mi się sprawdzać. Mam nadzieję, że ona mi pokaże prawidłową drogę. A dobra, ryzykowałam, nie sprawdzałam, ale chyba sama muszę tutaj też sprawdzić. Może czarny też? O, dobra, czarny. No to tutaj już sprawdzę, słuchajcie. W takim razie już tutaj ja sprawdzę prawidłową drogę. Ta jest zła.
Czyli ta jest dobra. Dobra, okej. Ale pamiętam te czasy, jak się dowiedziałam na przykład, jak to sprawdzić i tak dalej, ale to było fajne. Dobra, teraz tu. No, wiecie co, te błyskawice mnie denerwują, bo tak mi się to w oczach odbija, że jest naprawdę ciężko tutaj skakać, więc dobrze byłoby to po prostu, ojejku, ukończyć szybko. Biegnę tu, dobra. Pszczoły? Serio? Pszczoły? Co one mają z tym wspólnego? To jest dziwna akurat rzecz. Dobra. No i umbrella. Ja też mam umbrellę. Mogę mieć coś takiego jak Wednesday. Dobra, gdzie jest ta chica? O, dobra, jesteśmy już blisko. Mam nadzieję, że ta chica tutaj się pojawi. Hop, dobra. Ojej, ojej. Dobra.
Bella.
Co? Słyszeliście to? Chica, chica tu jest! Ona gdzieś mnie woła! O, ja cię! Muszę biec do niej, muszę do niej biec! Szybko, szybko, szybko. N, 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 N. Szybko, szybko, szybko do naszej Chiki! O ja cię, jaki okropny tort! Ej, poczekajcie, bo ja... Aha, bo ja tych pająków mam nie dotykać. No dobra, dobra. N, N. Nie! Co? Dlaczego się rozwaliłam niby? Dlaczego? Tutaj? Przecież nic takiego nie dotknęłam. <gasps> Oh my god! No okropne te pająki są! Dobra, mamy to. Kolejne schody. Czy one znikają? Nie, one chyba nie znikają. Lecimy do góry i jest Wednesday. Ale dobra, teraz trumny. Ja cię! Ale pogoda okropna! No nie no! Po co są te błyskawice? Po co to? Ojejku! Ale to daje po oczach. Ostatni skok, dobra. I teraz tu. Okej, dałam radę. Który jest kolor prawidłowy? Czy może obydwa są prawidłowe? Dobra, jeszcze tutaj. Jeszcze tu. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę do naszej Chiki.
Bella.
Znowu woła! Znowu woła! O ja. Czarny? Dobra. Znowu Chica woła. Musimy ją złapać. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Tutaj. Tutaj. O nie. O nie. Jak tam już wejdziemy do Wednesday, to na bank musi być Chica. Chyba że ta Wednesday znowu mnie oszukała. Tędy? Dobra, uwaga, ostatnie przeszkody. Ostatnie. Ona ma nóż w ręce, widzicie? Oby mi nic nie zrobiła. Uwaga. Nie! Jeszcze tu się załatwiłam. Uwaga, widzą. No nie no! Jestem.
Coraz bliżej i idziemy! Dobra, widzowie, zrobiłam już całego parkura, no i gdzie jest ta Chica? Chica! Jesteś!
Bella, to ty?
Jesteś, Chica!
Jezu, jak ja się cieszę, że cię widzę w końcu.
Ej, jesteś cała i zdrowa, nic ci nie jest?
No jestem.
A jak ty...
Jestem, nic mi nie jest. Chyba, chyba, tak mi się wydaje, bo trochę mnie głowa boli, ale niedużo pamiętam.
A jak ty się tu... A, a powiedz mi, a, a jak ty się tu pojawiłaś w ogóle? Wiesz, pamiętasz?
Nic nie pamiętam. Chyba zostałam porwana. Pamiętam tylko, że się, y, że takie huknięcie było i nagle już byłam tutaj, ale wiesz co, wydaje mi się, że Wednesday ma coś z tym wspólnego, bo tak mi się wydaje, że to ona coś gadała, wiesz, w tle.
Porwana. Widzowie, mówiłam wam!
No.
Ej, bo wiesz co, bo ja ją y, też złapałam w wiosce i wykrywaczem kłamstw ją sprawdzałam i też mi się tak wydaje, że ona ma coś z tym wspólnego, ale dobra, cieszę się, że w końcu ciebie tutaj znalazłam, więc musimy wszystko zrobić, aby wrócić do naszej wioski, Chica. Y, no i wiesz, i, i tam jakoś sobie z nią po prostu poradzimy, mam nadzieję.
No.
Więc
Dziękuję, że mnie odnalazłaś, naprawdę, bo już się martwiłam, że zostanę tu na zawsze. Próbowałam stąd uciec, ale tutaj nie ma, no nie ma stąd wyjścia.
jakoś damy radę teraz we dwie uciec. Może ukradniemy tą brykę i nam się uda, słuchajcie, stąd zwiać.
Dobra. O może. <laughs>
Jeśli widzowie nam kibicujecie, abyśmy wróciły do naszej wioski w Simscrafcie, no to zostawiajcie łapy, subujcie też kanał, zaznaczcie dzwoneczek, a my... <gasps> Ten dom się zmienia! Patrz, jak on wygląda! Uciekajmy stąd! Uciekamy, widzowie!
Uciekamy!